Złodzieju, oddaj mój wózek, bo bez niego nie mogę żyć. Taki dramatyczny apel opublikowała na jednym z portali społecznościowych Barbara Turek. Dwudziestopięciolatka jest niepełnosprawna. Porusza się na wózku. Teraz nie ma na czym, bo ktoś ukradł jej wózek z klatki schodowej. Poprosiła naszą redakcję o interwencję. Może dzięki Państwa pomocy uda się złapać sprawcę tej wyjątkowo bulwersującej kradzieży. Więcej Kamila Kuzar.
Mam tylko nadzieję, że ta osoba, która teraz być może mnie słyszy, ma świadomość tego, że przekreśliła właściwie całe moje życie.
Wciąż nie dowierza i nie może opanować emocji, bo trudno pojąć, że ktoś mógłby ukraść wózek inwalidzki. Po co? Dlaczego? Barbara Turek jest skazana na wózek od urodzenia. Po dziecięcym porażeniu mózgowym przeszła już dwadzieścia operacji. Właśnie skończyła studia pedagogiczne i chciałaby znaleźć pracę. Jednak bez wózka to niemożliwe.
Teraz mój świat ogranicza się do tych pomieszczeń, w których jesteśmy tutaj, dlatego że ten wózek, na którym teraz siedzę, jest ciężki, nie nadaje się do wychodzenia na zewnątrz.
Życie dwudziestopięciolatki zmieniło się w środę. Gdy w deszczowy wieczór wróciła do domu, przemoczony wózek został na chwilę na klatce schodowej. Złodziej był szybki. Gdy współlokatorki wróciły po wózek, zastały pusty korytarz.
Sprawdziliśmy w pokoju, nie ma tego wózka. Sprawdziliśmy klatkę, tego wózka też nie było. Już w szoku sprawdziliśmy podwórko, sprawdziliśmy resztę miejsc, gdzie mógłby ten wózek być i tego wózka nie było.
Zaczęły się gorączkowe poszukiwania. Na profilu facebookowym apel opublikowali wszyscy znajomi niepełnosprawnej Barbary. Informacja szybko się rozeszła. Niestety, do tej pory sumienie złodzieja nie ruszyło. Wózka nie oddał. Policja przypuszcza, że sprzęt mógł trafić już na giełdę.
Mówimy tutaj naprawdę o bardzo obrzydliwym wręcz przestępstwie. Mówimy tu o osobie, która nie tylko kradnie dla osiągnięcia zysku, ale jest po prostu bez serca.
Policjanci apelują do wszystkich mieszkańców Krakowa. Może ktoś widział coś podejrzanego w okolicach ulicy Dietla w ostatnią środę. Gwarantują anonimowość. Każda informacja jest na wagę złota.
Żeby móc e, swobodnie znaleźć pracę i móc do niej wychodzić, muszę znaleźć nowy wózek, bo w tym momencie no, nie jestem w stanie tego, tego robić tak, jakbym chciała.
Informacje można też przesłać na adres naszej poczty elektronicznej i na naszą stronę na Facebooku. Kamila Kuzar, Kronika.